Dzień dobry, jesteśmy w Ośrodku Szkolenia Kierowców Test. Będziemy rozmawiać z panią Hanną Szmytki. Pięć pytań. Pytanie pierwsze. Co wyróżnia Ośrodek Szkolenia Kierowców Test na tle konkurencji?
Co wyróżnia nas na tle konkurencji? Na, na pewno to, że nie jesteśmy y, bardzo dużą firmą, a to może i dobrze, bo w takim profilu szkolenia y, nie warto być dużym i robić byle jak. Warto być średnim, ale rozwijać się dynamicznie. Y, wyróżnia nas również to, że profesjonalnie podchodzimy do szkolenia. Na pewno dlatego, że mamy to wszystko pod kontrolą, a wiadomo, że w małej klasie dobrze się uczy.
Pytanie drugie. Jak Ośrodek Szkolenia Kierowców Test postrzega konkurencję na grudziądzkim rynku?
Konkurencji na pewno nie lekceważymy, ale na pewno też nie ingerujemy w to, jak szkolą inne ośrodki szkolenia. Na pewno nie robimy żadnych wojen podjazdowych, co zdarza się niestety, ale no są na rynku, dlatego że jest to demokracja. Każdy ma prawo otworzyć taki y, ośrodek szkolenia kierowców po spełnieniu różnych warunków oczywiście. Są, niech sobie są i niech szkolą obok nas.
Dobrze. Trzecie pytanie. Jakie są największe pułapki poczty pantoflowej?
Tutaj nie doszukiwałabym się żadnych pułapek, natomiast jest to najlepsza poczta, najlepsze przekazywanie informacji, dobry transfer informacji między właśnie kursantami, kiedy jeden drugiemu poleca szkołę, czy poleca instruktora konkretnego, tak się zdarza. Najwięcej właśnie kursantów mamy poprzez taką pocztę.
Dobrze, czwarte pytanie. Jakie kategorie prawa jazdy oraz szkolenia prowadzi O S K Test?
Nasza szkoła prowadzi trzy kategorie prawo jazdy, podstawową B, czyli samochody osobowe, kategorię C, czyli powyżej trzech i pół tony i E do C, czyli powyżej trzech i pół tony z przyczepami bez ograniczenia tonowego.
Pytanie piąte. Czy Ośrodek Szkolenia Kierowców Test planuje jakieś zmiany w funkcjonowaniu firmy?
Cały czas się rozwijamy, nie wymaga to planów, dlatego że trzeba niestety doganiać, doganiać tą konkurencję, która istnieje obok nas. Cały czas inwestujemy w firmę, żeby nie zostać z tyłu, bo wiadomo, że ostatnich przysłowiowo gryzą psy. Nie będziemy się rozwijać, nie będziemy istnieć na tym rynku. Także cały czas dostosowujemy się do wymogów na rynku w danej chwili.
Dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę. Rozmawialiśmy z panią Hanną Szmytki z Ośrodka Szkolenia Kierowców Test. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję również.